Cieszę się, że możemy z Państwem kontynuować wcześniej rozpoczętą współpracę, na którą bardzo liczymy. Liczymy na to, że nasze spotkanie, nasze obrady, seminaria, workshopy, spotkania partnerskie zaowocują konkretnymi przedsięwzięciami gospodarczymi bazującymi na osiągnięciach naukowo-badawczych, na wiedzy, którą staramy się implementować do gospodarki.
Dzisiaj w tej części Europy, od Rosji zaczynając, kończywszy na Polsce, e, mamy przed sobą bardzo duże wyzwanie. Nasze gospodarki muszą zostać oparte na wiedzy. Innowacja to jest ta szansa przewagi konkurencyjną, nad, której, nad którą powinniśmy pracować i którą powinniśmy wykorzystać. Proszę Państwa, bardzo serdecznie zachęcam do tego, aby Państwo nawiązywali kooperację z naszymi partnerami z innych krajów. Jesteśmy mieszkańcami Europy Środkowo-Wschodniej. Warto, żeby nasze produkty dorównywały produktom Stanów Zjednoczonych i zachodniej Europy.
Szanowni Państwo, relacje pomiędzy nauką a gospodarką są niezmiernie ważne i myślę, że wszyscy tutaj tą rangę tych relacji czujemy zarówno w państwie, w Polsce, jak też w całych strukturach, myślę o Unii Europejskiej, ale także o relacjach zewnętrznych z innymi państwami i myślę, że zarówno osiągnięcia naukowe, jak też technologiczne w województwie podlaskim są bardzo zaawansowane i liczymy na to, że współpraca także z innymi państwami zaowocuje wymianą pewnych informacji, doświadczeń i obopólnymi korzyściami.
Zadaniem tego forum, w którym będziecie Państwo uczestniczyć, jest z jednej strony poznanie możliwości i ofert partnerów, z drugiej strony możliwości współpracy Waszych pomysłów i ich finansowanie.
Panie Przewodniczący konferencji, wszystkim uczestnikom życzę sukcesów i przyjemnych wrażeń ziemi gościnnej z województwa podlaskiego.